Witam bardzo serdecznie. Po raz czwarty rozpoczynam transmisję live na żywo, ale tak ścina internet, że ona chyba się nie uda, nie wiem. Nie będzie to live muzyczny, będzie to odcinek z cyklu Zrób to sam, a najlepiej ze swoją koleżanką we własnym garażu. Co my tu mamy? Mamy dwie kule, średnicy około 3 cm. Może tutaj wsadzę rękę w pobliżu, żebyście widzieli, jaki jest rząd wielkości. Pomiędzy tymi kulami jest około 3000 V. Nie będę już pokazywał, w jaki sposób to zasilane jest, albo pokażę bez trzech oglądających. Jest to zasilane z takiej oto baterii. Jest to bateria transformatorów i bateria kondensatorów. Wszystko to jest połączone razem. Kondensatory są połączone w szereg. Na jednym kondensatorze około 250 V jest. No, wszystko to razem daje około 3000 V. I jeden biegun tym czerwonym drutem leci do dolnej kuli. O. A drugi biegun tych 3000 V leci na te 15 żarówek. To są żarówki 50W, 250 V, 230 V każda żarówka. Po prostu na nich będzie odłożone pełne 3000 V w momencie, gdy ja te kule zewrę razem. No i tym czerwonym drutem, który pokazuje, o tym prąd leci tu do tego łańcucha i do górnej kuli. Tak, no i teraz zbliżamy kule do siebie, pomiędzy którymi jest 3000 V. Gdy ja je zewrę, to te żarówki z boku, ten cały rząd się oczywiście oświeci. No i patrzcie. Może jeszcze inaczej. Jeszcze raz tu rękę wsadzę, żebyście widzieli rząd wielkości, jakie to jest duże. Oczywiście muszę <laughs> uważać, bo tu jest 3000 V. O, teraz widać. Tak, dobrze. I jedziemy na dół. Patrzcie. Przy 3000 V łuk elektryczny potrafi się palić na odległości nawet 10 cm. U Was to wygląda jak taki płomyk, <laughs> jak na ognisku. W rzeczywistości troszkę bardziej jest niebieski, przynajmniej ja to tak widzę, bo komórka oczywiście troszkę zniekształca kolory. I co ciekawe, ten płomień jest prawie bezgłośny na stałym prądzie. No może jeszcze raz.
I podsumowując, tak wygląda łuk elektryczny 3000V pomiędzy dwoma kulami. Jeszcze raz. I tak, to był kolejny odcinek z cyklu Zrób to sam, a najlepiej z koleżanką w swoim własnym garażu. Rzecz oczywiście w garażu się dzieje jak zwykle u mnie. Chciałbym Wam to jeszcze lepiej pokazać, ale no nie jestem w stanie tego niebieskiego uzyskać. Może z tej strony. O.